Witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Tutaj Bartko 11. Dzisiaj chciałem wam przedstawić Battlefield Bad Company 2 Vietnam. Bad Company 2 Battlefield to jest ta gra, jest gra FPS. Akcyjna, fajna, naprawdę. Ale Battlefield Bad Company 2 Vietnam jest to dodatek, który... Czekajcie, tylko sobie coś wezmę. Oj. To tak, to. Dobra. To jest dodatek do gry, który rozszerza tryb wieloosobowy. Dodaje 5 nowych map, 6 pojazdów i 15 rodzajowych broni z wojny wietnamskiej, w tym miotacz ognia. Dobrze. Szukamy z jakichś fajnych serwerów. Nie dajemy na hasło, nie dajemy na pełne, nie dajemy na pusty, nie dajemy na hardcore. Chociaż wiecie co, damy sobie raz na hardcore, zagramy. Co mi tam z wami zawsze. O, może to tak. Wzgórze 137. Nie grałem na nim w podbój, więc nie znam mapy. Nie wiem, czy słyszycie tutaj wszyściuteńko. Wiecie co, ja sobie dam tutaj tak mikro. Uwaga, bo może szumieć. No, dobra. Film będzie trwał 20 minut, albo nawet 15, nie wiem. Zależy. Chcę wam pokazać, o co chodzi w tej grze. Oczywiście w Vietnam dodali, że na początku wgrywania się mapy zawsze mówią wam, co to jest, co to tamto, czemu jest też konflikt. Oczywiście przy frapsie, bo tutaj mi się dłużej, ale nie wiem, czy będzie mi się zacinało gra, nie wiem, czy będzie mi się zacinała gra. A no właśnie, co ja brałem, na pewno będziecie się pytali. Wziąłem pudełko, bo tak z głowy to ja nie pamiętam. Bo tu jest kod, który umożliwia granie. Na końcu filmiku myślę, że wam pokażę. Gram sobie na razie szturmowym. A tu moje gadżety. Wszystkie bronie odblokowałem. Że w Vietnam zawsze się odblokowuje wszystkie bronie. Dobra, niech się ogarnie. O. Dobra. Oj, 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 a mi się tnie. Dobra. Już nie. To jest właśnie miotacz ognia. Nie widzimy. Uja! O! Dobra, weźmiemy sobie na razie to. To jest strzelba M1 Garand. Przydatna.
O, właśnie taka. Daleko strzela, bardzo daleko. Chociaż każda strzela bardzo daleko, ale z nią można się bardziej bawić. What the flask? O, a, jeszcze na mnie drzewo zrzucił. No co za pajace. Nie, nie, wiecie co? Wezmę sobie zwiadowcę. Nie wiem, może kiedyś graliście zwiadowcą. A znaczy, nic nie mówię, nic nie mówię, żebyście się nie rzucali na mnie. Oj, a, dobra. Żyję, jeszcze żyję. Mam tu bronię granatnika. Zwykły pistolet. M1 Garand. Już mówię granatnika i oczywiście taka paczuszka. Zaraz wam pokażę ją do rąk, bo ona się ładuje. Ja się przyzwyczaiłem do tej gry, więc wiem, gdzie jest celownik. No i właśnie tu jest taki... Widzicie tą kropkę na środku? No właśnie można się zauważyć i tutaj o. I wiem, gdzie jest już celownik. Możemy O, co to? Czemu dwa wystrzeliłem? Czemu dwa wystrzeliłem? Nie, dobra, dobra, dobra. Bez komentarza. Yes, dead. Ale się okazało. Heada strzeliłem. Tak myślę. Jest. Ta broń jest wypasiona. Ale tylko z daleka jak na razie. Z bliska? Nawet, nawet. Ale z daleka bardziej, bardziej. Lepiej się gra z daleka. O, kolejny celownik. Jest. Headzik poleciał. Ten karabin, znaczy, to nie jest karabin maszynowy, to jest strzelba, że tak można powiedzieć. Tak, strzelba. Jednym headem można zabić. Wystarczy, że headzik poleci i dead, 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 dead. Ah! Teraz to im się upiekło. Dobra, spróbujemy miotaczem ognia. Znaczy, nie, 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 nie. Gramy tym. No, co mnie wskrzeszacie? Ja chciałem sobie wziąć snajpera. Ale dobra, zawsze coś. Wrzuciliśmy tam granata. Trafiliśmy? Nie, raczej nie. What? A, wzięli nas. Dobra. Bierzemy co potrzebne. Tutaj rodzimy się. Dobra, jest. Jedna jesteśmy snajperem. O! Co to było?
I czemu mnie zabiło? Dobra. Gramy szturmowy z mieczem ognia, bo coś chyba jest zakaz robienia snajperek, ale jakiś typ tam snajperkę, bo może być admin, ale nie wiem. Bo na niektórych serwerach są takie fajne mody, można tak powiedzieć. Dobra, szukamy. O! Dobra, wiecie co? Nie lubię grać na podbój, więc i teraz wam pokażę, o co chodzi z tym dodatkiem. Jak widzicie, nie ma żadnego gra jednoosobowa. Sama gra wieloosobowa, menu główne, opcje, autorzy. Już nie wiem, po co dodali autorów, ale dobra, bez komentarza. Tutaj nasz stopień, mój stopień. Jakieś reklamy. Grę teraz wylosowuje losowy nam serwer, tak? Tak. Wszystkie tryby podbój, gorączka, drużynowa gorączka, nie grałem. Drużynowy deathmatch. Wszystkie mapy. Fajnie, fajnie, naprawdę to fajnie wygląda. Dobra, nie patrzymy teraz na to. No właśnie. Jest to Vietnam. Samoloty, ale samolotów nie ma. To po prostu jest nalot. Helikoptery. I to jest właśnie oryginalna już wersja tej całej gry. Jest gra jednoosobowa. Przeszłem całą misję, przeszłem całą grę. Oczywiście, jak zawsze, coś mi brakuje. Czego? No jakieś tam broń. Ale dobrze, ten odcinek nie jest poświęcony temu, żeby patrzeć na moje statystyki. Ten. Kurde, gdzie to jest? Chyba się zgubiłem. Tak, dobra. Ten odcinek nie jest poświęcony oczywiście moich statystyk, tylko rozgrywce w Battlefield Vietnam. Sorkę, że trochę minut tam zajęło patrzenie tam na moje statystyki, co ja. Ładowanie oczywiście zajmie nieco, więc dla was zrobię dłuższy filmik. Przecież nie wiem, czy słyszycie te dźwięki z gry, ale wątpię. Chociaż chciałbym, żebyście lekko słyszeli, ale bardziej mnie słyszeli. To jest ważniejsze. Ważne, ważne. O, jak widzicie, w prawym dolnym rogu jest helikopter. Tak, on jest właśnie z Bad Company 2 Vietnam. Widziałem tutaj polskie serwery nawet.
Dobra. Jesteśmy broniącymi. Właśnie lepiej. Chociaż wolę zwiadowcę, bo ma tam TNT, mogę coś wysadzać, ale dobra, dobra, dobra. Nie będzie i tak już. O! O! To było piękne, to było piękne, dobry jesteś. Dobra. Odporność. Lepsze TNT. Oraz więcej TNT. I oczywiście gramy. Ha, wiedziałem, że ty jesteś. Myślałem, że to mój. Co to niby było? Snajper. O, chyba w nowym patchu dali, że nie widać, gdzie są nasi przeciwnicy. Tak. Tak, w nowym patchu dali, że nie widać, gdzie są nasi przeciwnicy. Bo w wcześniejszej grze to zawsze pokazywało, gdzie są nasi przeciwnicy. O, o, ty zły ty jesteś.
Na konferencji prasowej sztabu Armii USA ogłoszono jedno z największych zwycięstw tej wojny.
A, przegraliśmy.
Wojska amerykańskie rozgromiły armię północno-wietnamską.
No to zauważyłem.
Zdaniem dowódców to bezsporne zwycięstwo jest
Wow. No i właśnie, to jest właśnie problem gry. A jaki? Nie dokończają rozmowy.
granicy strefy zdemilitaryzowanej.
Mogliby przynajmniej dokończać te rozmowy.
Rozegrała się pozorna, jednak jej skutki były opłakane. Wyciągając z tego naukę,
Ile graliśmy?
operacji różnych rodzajów
Oddane strzały 13, celność.
helikopterów.
No, w miotaczu ognia nie ma celności czy ty. Zawsze jest ta sama.
Armia Północnego Wietnamu.
Tak, tak? Tak, tak, nie. Tak! Tak, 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 tak. Tak, no. Dobra, atakujący. Nie lubię atakujących, ale... Gdzie strzelacie, idioci? To nasi? Tak, to nasi. O nie, to nie nasi! <laughs> Co ja? No nie. Czasem tej gry nienawidzę. O! A mnie wyrypałeś, dobra. O, miotacz ognia. Yeah, baby. What the what? What? Co ja zrobiłem? Miotaczem ognia. No nie, no dobra. To było chyba plus czy minus? Chyba plus. Dobra, co później to zobaczę. What? What?
No co? Co? I co? Co ty robisz? Patrzcie, co się dzieje. O Jezus Maria, ale minusowych punktów dostałem. No nie, to będzie się liczyć w setkach. Tak przynajmniej myślę. Dobra, jesteśmy na trybie hardcore. Na razie. O, co to niby było? Co to było? Co to było? Co to miało znaczyć? O, właśnie to jest zasada tej gry. Aj! Aj, co to? What the fuck? A, właśnie. Miotacz ognia w czołgu. Najlepsze co może być. Życie ognia! No won, Fred. What the fuck? Ile mam? A, jeszcze żyję. Co tam? Dobra, nie żyję, nie żyję, nie żyję! Nie żyję. Nie wiem, czy kierować czołgiem. W ogóle nie lubię trybu hardcore, ale dla was. Ci co nie grali. Jestem królem ognia. Wow. Na zdrowie. Na zdrowie. Na zdrowie. Co ci jest? Jest tak... Uj! Nie, dobra, dobra, dobra. Miotacz ognia nie jest taki... O, fajna, fajna ozdoba. Na choinkę. Oj, Jezus Maria. To... Niby za to, co ja ci zrobiłem? Masz za swoje, oj, oj, oj. Się posrałem. O, what the... Gdzie ja poszłem? Poszedłem? Poszłem. Poszedłem. Tak, poszedłem. Proszę was w komentarzach, nie poprawiajcie mnie. Bo naprawdę dużo, dużo, ale to dużo słów mówię źle. Dobra, nie gram na trybie hardcore, nara. <laughs> Nie, nie lubię trybu hardcore. Nie poświęcę się dla was, jestem zły dla was. Dobra, kurde, nie pokazuję gry, tylko bawię się. Jezus Maria. Nie, nie, muszę jakoś ogarnąć. Dobra, ogar, ogar, ogar. Hardcore minus. Gorączka, świątynia Kanzo. Kansan. Kansan! Dobra.
Co to jest? Intensywne działania bojowe z wykorzystywanie pojazdów. Kieruj sześcioma sprawdzonymi w bojach pojazdami z czasów wojny, takich jak czołgi, jeepy, łodzie patrolowe oraz śmigłowce. Zmień swój styl gry i używaj miotacza ognia. Zalej przeciwników... CD? O, tutaj. Zalej przeciwników płomieniami z nowego miotacza ognia lub używaj każdej z 14 pozostałych broni. Bla bla bla. I tak dalej, i tak dalej. Nie będę tego czytał. A co ja, lektor jestem? Lektor? Tak, lektor. Chyba. Jezus Maria. To znaczy, że jestem Jezusem. Bez komentarza. A, zabiłem wroga i przy okazji siebie. Nie, to nie. Myślałem, że to ja się zabiłem. Jezus Maria! Co to było? Przestrzeliwanie. Spoko. Dobry typ. Sorry, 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 sorry. A, w trybie hardcore jest ranienie własnych. Co to było? Dobra, rzucam granata. Dobra, tak kiedyś nie musieli nas zabić. Ja mam 3 gwiazdki w tym M. O, no Jezus, na Steamie mi się to pokazało. Kici woką. Kici woką. Tak, kici woką. Dobra, jestem sprytny, jestem pełnosprytny. DPT, wiem to co Agna. Chociaż nigdy go nie używałem, ale dzisiaj jakoś mi dobrze szło, więc... Czemu nie? Czemu go nie używać? No, dobra, otworzyłeś. Otworzyłeś tak. Dobra. To my tu mamy. Lepiej nie patrzeć, skąd oni strzelają, bo naprawdę snajperzy są tacy dobrzy tutaj. O, gdzie to? What the flacki? O, nie, co ja rzuciłem? Pomyliło mi się z CS-em. O, ten 1-9.
Dobra. Dajmy gdzieś tutaj. Dobra. Dobra, wysadziliśmy. Tak? Tak. Dobra. Ja się przygotowuję. Chociaż z tamtej mogą przyjść, ale... Dobra, bierzemy stamtąd. <laughs> Haha, zabiłem go, nawet się nie skapnął. Wow! Kaliga chikawą. Kaliga cią. Kaliga cią. Bo ci pociągnę. Kaliga cią. Bo ci pociągnę. O, granat. A to nie, to moje granat. Co? Co? Zesrała się z gacica. Nie, zabiłem go. Tak, zabiłem, dobra. Opóźnienie w twoim rozwoju. Dobra, coś śpiewam. Yeah, baby, baby. Wow! Zemsta? Nie. Dobra, nie udało mi się nawet go dotknąć. Nie, zabiłem go jakoś chyba. Przydatna mamuśka. Dobra, dobra mamuśka. Arr, dobra, dobra. Idź, frajerze. Co mi zabijasz typa? Najpierw zobaczymy sobie stąd. Wiedziałem, widziałem go, widziałem go. Puścimy sobie tam nalot. O, nie. On tak pięknie bym go zabił.
Zwycięstwo jest blisko. Postarajcie się. Kaliga są. Ja go mnie. Tak, tak. O, podłużony ładunek. Trzeba się iść. Chociaż rozbierają już. No idź. O, coś mi się klatkuje. No a co to? Skąd mi A. No, przegraliśmy. Dobra, teraz mamy chwilę czasu, by się przygotować. Wtedy oni dostają znak, że mogą iść dalej. I tutaj właśnie najlepiej można zaskakiwać. Co zostaje tutaj? Uaa. Jak ja to kocham. Jaraj się, flago, ja cię kocham. Nie jestem z takich jak ty, jestem szpiegiem. Dobra, jaraj się, drzewko. Nie jarasz się? Ej, ej. Tam chyba poleciał sobie helikopter. Nie, nie helikoptery, tylko samoloty. Dobra, amunicja, amunicja, amunicja. T na T, T, A, T. Dobra. Patrzcie, jaki to fajny wybuch. Jak pięknie. Dobra. No what? What do you do? You fucking man. Dobra. You fucking to me? You fucking to me? You fucking to me? Dobra, żyję, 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 żyję. Jestem koks. Co? O lol. Nie spodziewałem się tego. Dobra, co to ma? Tu kolejny hałas. A, hałas nie robi. A to zadaje ciężkie obrażenia, to wolę to. No oczywiście, po odrodzeniu strzelałem jak na dęci. No już, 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 przestań, przestań. Ciężkie obrażenia.
O Jezu. Co to było? Dobra, bierzemy apteczkę. Bierz apteczkę już. What? Co to? Dobra, dobra. Za długo już się to ciągnie, dobra. Ja już się z wami żegnam. Żegnam, żegnam. Dobra, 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 dobra. Wszystkich pozdrawiam. Tak, pozdrawiam was. Na święta, na święta. Daję wam prezent. Dobra, dobra, co ja dobra. Co ja mówię? A, dobra. Żegnam się z wami już. No i co mam do was do zaoferowania? To to, że dostałem w prezencie na Steam. Ja kupiłem sobie Killing Floora, no dobra. To jest Killing Floor. Jest to gra FPS, horror, kooperacja, to jest oczywiście. Przetrwanie, survival. I dostałem kopię i ktoś może się zgłosić, chętnie mu dam kod. Za darmo, za darmo. I tak nie mam zamiaru tego sprzedawać. Żadnych kuzynów nie mam, co by się ze mną zagrali, bo nie lubią takich, bo są bardzo, bardzo dziecinni. A jeden jest dorosły, nie lubi już gier. I tak i tamto. Nie ma czasu, tak i tam. Więc zgłaszam się do was. Kto będzie chciał, proszę bardzo. Dam kod na Steam, ściągnię sobie. No właśnie, jaki jest regulamin tego? Powyżej 11, ogarnięty głos. Ogarnięty. No, może na realu może być na dziecinny człowieku. A na Skype'ie przynajmniej musi mieć Skype'a. Na Skype'ie może mieć nawet musi mieć jakiś męski. Znaczy nie wiem, czy ja mam, ale może być podobny nawet do mnie, do mojego. No i dobra, dobra, to już cały regulamin. Dobra, ja się z wami żegnam. No i cześć wszystkim, pozdrawiam wszystkich. No i cześć. Dobrze? Już jestem? Dobra. A nie, nie jestem. Dobra, cześć.